Drodzy rodzice, zatrzymajcie się na chwilę. Stoimy tu, by was wesprzeć i ochronić wasze dzieci przed zagrożeniem. Już 1 września w polskich szkołach rusza przedmiot edukacja zdrowotna, który pod pozorem ochrony zdrowia wprowadza skandaliczną deprawację. Program nauczania zmusza dzieci m.in. do nauki o popędzie płciowym i relacjach intymnych poza małżeństwem, niszcząc ich wrodzoną niewinność. Wprowadza ideologię gender, pojęcie orientacji seksualnych i tzw. tożsamości płciowej, burząc ich naturalny rozwój. Promuje antykoncepcję i aborcję, godząc w życie od poczęcia. Atakuje też tradycyjną rodzinę, relatywizując jej wartość i narusza wasze konstytucyjne prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. To nie edukacja, to zagrożenie dla naszych pociech. Mamy dla was materiały i instrukcje, jak wypisać dziecko z tych zajęć. Macie czas tylko do 25 września, by to zrobić. Potem będzie już za późno. Podejdźcie, weźcie ulotkę, pytajcie. Jesteśmy po waszej stronie, by wspólnie chronić przyszłość naszych dzieci.